Siema, przed chwilą był filmik z Lasius Niger, teraz jest filmik Camponotus Nicobarensis. W tym odcinku damy im mącznika młynarka. Takie. Yy, tu mamy kolonię moją. Bardzo osta- ostatniego ten się rozwinęła. Tutaj jest królowa. Tutaj mamy robotnicę. Wiecie, jak oglądacie moje filmy. Yy, dobra. Teraz napełnijmy poidełko wodą. Otwórzmy. I możemy napełnić. Dobra. A teraz nasączmy jeszcze sączek. Do pełna. Dobra, mamy. To mamy z głowy już. Teraz mogę Wam pokazać yy, ten. Jak to się nazywa? Teraz możemy im dać przy okazji miodek. Dobra. Możemy teraz wyciągnąć stare złotko, a wsadzić nowe z miodkiem. Dobrze. Tutaj mamy miodek. A zaraz tutaj damy też obok robaka. Zaraz będziemy podawać. Tylko na razie zobaczmy, co się stanie z miodkiem. Czy któraś podejdzie, czy nie. Tu jakaś chodzi. Tutaj gdzieś jest? Nie. W gnieździe. Nie wychodzę z gniazda. Tutaj jakaś chodzi sobie. O, jakaś podchodzi pod miód. I chyba tak, posmakował jej, już sobie je. Tutaj do wody żadna nie podeszła jeszcze. Tutaj podchodzi kolejna. No. Jej jak wskoczyła na ten miód. Dobra, będziemy mogli dawać robaka. Jeszcze przed podaniem nakarmimy te mączniki jabłkiem. Patrzcie, co tu się będzie zaraz dziać.
Już wchodzą. Ci, co nie lubią takich robaków, to widzieli, w co kliknęli, to lepiej jak nie, niech nie wchodzą na takie filmy. Tu już zaczynają jeść. Zaraz któregoś damy mrówkom. O, już pochłaniają to jabłko. Mączniki są wszystkożerne, wam powiem. Ale wszedł jeden na jabłko. Widzicie go? Dobra, możemy podać mącznika. Widzę, ten, co po jabłku chodzi, jest chętny, to możemy go wziąć. Chodź. Mamy go. Dobra, możemy podawać. Dobra, będziemy tylko wrzucać. Dobra, wpadł. Będzie akcja. Już go będzie dotykać. Nie uciekaj, tylko pod korzenia. Czekajcie. Dobra. Tutaj jest. Idzie w tą stronę, a mrówki tam. Po tamtej stronie. Te mrówki. Tu jest robak, a tu, a, a wy miód? Tu jest intruz, który się zakopał. Tutaj mamy robaka, a tutaj mrówkę. Podchodzi. O.
Dobra, tak czy siak go zaraz zgniotę. Ruszę się. Dobra, mącznik już zgnieciony. Jakaś mrówka podchodzi. I pewnie ten mącznik będzie zjedzony. A to się stało z jabłkiem. Nie ma, bo pochłonęły. Jakaś mrówka chodzi tutaj. To zaraz będziemy kończyć. Możecie zobaczyć. Jakaś jedna pochodzi po nim. Tutaj jeszcze wam pokażę królową. Gniazdo. Możecie zobaczyć. To jest ta wielka to królowa, oto. A to jest, a to są jajka. Dobra. Patrzcie, mącznik, co się z mącznikiem robi. Ta mrówka po na mączniku się huśta. Dobra. Będziemy kończyć. Wrzucę wam shortsa. Nie wiem, czy wrzucę, postaram się. Czy jak będzie obsie, obsie, mącznik cały w mrówkach, to wrzucę wam shortsa. Tu macie jeszcze, możecie spojrzeć. Będziemy zaraz kończyć, tylko jeszcze wam pokażę, bo może się akcja zaraz zacząć. Nie, mącznik się już ruszał, pewnie nie będzie. Ostatnie spojrzenie na naszą królową. Subskrybujcie, lajkujcie kanał. Nar- narka. Do następnego usłyszenia.